Hej, z tej strony Turbo L P S. Mam niecałe osiem minut na rozmowę z Wami, a przy okazji odświeżmy moją szafkę z pet shopami. Chciałabym się z Wami bardziej poznać i powiedzieć coś o sobie, żebyście wiedzieli, w jakim stopniu kim jestem. W młodym wieku zaczęłam zbierać pet shopy, a zaczęło się od tego, że jakoś na Movie Star Planet u mojej siostry zobaczyłam filmik z Rozą. Nie pamiętałam dokładnie nazwy, ale z przyjaciółką wpisywałyśmy w wyszukiwarkę piekło L P S i to jakoś nam wyskoczyło. I od tego momentu zaczęłyśmy zbierać pet shopy. Co prawda nie byłam z, boga- z bogatej rodziny, no i nie mogłam sobie pozwolić na pet shopy o większej wartości. Gdy chciałam więcej pet shopów naraz lub na coś droższego, po prostu musiałam zbierać sama. Mm, oczywiście mama starała się też mnie wspierać w tym jakoś. Ogólnie stresuję się troszkę, jak to mówię. <laughs> Tak, e, chciała mnie jakoś wspierać, no i co miesiąc starała mi się kupować sama od siebie też e, chociaż jedną figurkę. I chodziła do sklepu używanego, gdzie znalazła raz dwa popy, tego szarego, zwykłego koliego, którego kupiła za pięć złotych, z tego względu, że nie miał znaczku L P S i sprzedawczyni nie wiedziała, czy to jest oryginalna figurka. I raz, to chyba byłam ja, ale już nie pamiętam, znaleźliśmy jamnika Monopoly z magnesem. Niestety go kiedyś sprzedałam za siedemdziesiąt pięć złotych, no ale trudno, teraz mam niestety z dziurką, no ale cóż. E, ogólnie cieszyłam się bardzo z tego, że no, udało nam się zdobyć te figurki za małą cenę i nie musiałam wydawać e, na tamten okres fortuny. Nie będę jakoś bardzo wnikać w ten temat, ale po prostu chciałabym, e, chciałam tym przekazać, że no nie musicie mieć nie wiadomo jakich figurek i nie musicie się tego wstydzić, no bo jednak nie oszukujmy się, są drogie. No, a zwłaszcza jak są dzieci i mama po prostu nie chce dać dwieście złotych za jedną figurkę, no bo na przykład woli kupić tobie buty albo kurtkę na zimę, no nie wiem, są różne sytuacje po prostu, ale też chciałabym, żebyście to zrozumieli, bo wiem, że też są młode osoby, które zbierają i są starsze, ale no my jak pracujemy sami na siebie, no to wiadomo, że mamy więcej i możemy rozporządzić pieniądze tak, jak chcemy.
I każdy z nas jakoś zaczynał, więc po prostu dajcie sobie czasu, no bo jakoś trzeba się rozhuśtać w tym temacie. Dzisiaj mam dziewiętnaście lat i zaczęłam zbierać je od nowa po sprzedaniu mojej starej kolekcji. Jestem bardzo sentymentalną osobą i co prawda skupiłam się na popularnych kształtach, bo kiedyś po prostu nie było mnie na to stać, ale staram się też zbierać wszystkie kształty. No, możecie zauważyć później, że mam owieczki, dwie sarenki, co tam było, liski, korgi. Mam też zwykłe figurki, ale po prostu one są w kartonie schowane. I jeszcze zaznaczę, że przy sprzedaży, jak sprzedaję swoje powtórki, staram się dorzucić po prostu to, co mam, czyli swoje powtórki z normalnych kształtów, dodatki. Jak mam powtórki Hot Wheelsów, to też Wam dorzucam, no bo pewnie macie z kim się podzielić, brata, kuzyna, siostra też, dlaczego się nie może bawić samochodami, a ja też jestem kobietą i zbieram samochody i interesuje mnie to. Więc staram się w jakiś sposób Was też troszkę wesprzeć. Na pewno gdybym była w Polsce, robiłabym konkursy lub takie losowe paczki, no ale niestety wysyłka z Niemiec do Polski to jest sześćdziesiąt złotych, więc no troszkę dużo, dlatego się wstrzymuję i e, planuję konkurs, ale chciałabym, żeby było więcej obserwacji na TikToku po prostu, żeby więcej osób wzięło udział. I zacznę teraz troszkę inny temat. Zaczęłam nagrywać dla Was, żeby poprawić Wam dzień, no bo wiadomo, jak jest Wam smutno i zobaczycie coś ciekawszego, na czym się możecie skupić, no to humorek wraca. Zająć Was jakkolwiek, no bo dzisiaj internet to już nie ten, co był kiedyś. Mam na myśli, że kiedyś nawet internetu nie było, tylko wychodziło się na dwór i było fajnie. Ale jeśli macie jakoś się zająć, no to faktycznie obejrzyjcie moje, na przykład moje głupie filmiki lub kogoś innego niż, no nie będę wymieniać tego, co jest teraz w internecie, no bo nie chcę, bo to jest przykre po prostu. Mimo to cieszę się, że jednak wybraliście właśnie akurat tą pasję, a nie inną. Oczywiście jest dużo też innych ciekawych, ale chodziło mi bardziej o to, że nie takie głupoty, no nie będę mówić. Nie wiem, co mogę Wam jeszcze powiedzieć o sobie. Hmm. Na co dzień zajmuję się samochodami, chociaż y, pet shop ostatnio też y, odgrywają dużą rolę w moim życiu. Może dlatego, że się bardziej na to Żyłam, bo wstydziłam się przez swój wiek. Chłopak mnie wspiera i sprawia, że czuję się w tym bardziej komfortowo, za co bardzo dziękuję. Kolekcjonujemy też Hot Wheelsy, jak yy, wspomniałam wcześniej. I ostatnio <laughs> części do mojej B M ki, no bo kilka trzeba było wymienić, no a wiecie, <laughs> różnie bywa po prostu. Chciałabym, żebyście dali też mi czas, żebym jeszcze bardziej się otworzyła, no bo założyłam, że po prostu mówię do Was, ale nie tak bardzo emocjonalnie, jakby miało to wyglądać. Jest to prawdziwe, co do Was mówię i naprawdę bardzo dziękuję, że wspieracie mnie, no bo ja jednak doceniam, że piszecie mi różne miłe komentarze na TikToku na przykład, bo na YouTube jeszcze się nie rozwinęłam do końca. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i moje gadanie o wszystkim i niczym, bo tak <laughs> no nie zanudziło Was i no i to był taki lekki przekaz, no bo nie macie czego się wstydzić. Jesteście bardzo przekochanymi osóbkami i pewnie też o tym wiecie, a jeśli nie, no to ja Wam mówię i proszę nie pisać mi i nie wypierać się z tego, bo po prostu niektórych już Was bardziej znam. Ja tak mówię i tak jest. <laughs> No i bardzo dziękuję za oglądanie. Ciao, mam nadzieję, że do następnego.